Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj pozdrawiam z Miami Beach na Florydzie. Jestem tutaj tak naprawdę tylko na jeden dzień, ponieważ muszę załatwić pewne sprawy i wrócić szybko do mojej diecezji. Natomiast, no jak widać dzisiaj, bardzo mało tutaj ludzi, spokój, cisza, jakby prywatna, prywatna plaża, na pewno jest bardzo ładnie. Ale kiedy mszę świętą dzisiaj odprawiałem tutaj właśnie, to to podwyższenie krzyża, święto, pomyślałem sobie o tym szczególnie pierwszym czytaniu, które mówi o narzekaniu Izraela, narzekaniu Izraelitów na to, co dzieje się w ich życiu, że Pan Bóg posyła ich, Pan Bóg posyła ich do miejsca, które im się nie podoba, zaczynają narzekać. Mieli swoje plany, mieli trochę nadziei, że kiedy Mojżesz przyszedł, to może im się to wszystko polepszy, ale tak naprawdę, kiedy przyjrzymy się temu wszystkiemu, to oni bardzo kalkulowali. Oni kalkulowali, jakby to mówić, w swoim kierunku, żeby im się lepiej żyło, a nie wiem, czy tam było jakieś przejęcie się, czy będą rzeczywiście mogli służyć prawdziwie Bogu. Oni chcieli mieć lepsze życie. Oni chcieli mieć swobodę. A i rzeczywiście, no, swoboda człowieka, wolność człowieka to nasze podstawowe prawa. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że często w naszym życiu też jest tak, kiedy czynimy sobie jakieś plany, przygotowujemy się czasem bardzo długo, miesiącami, tygodniami. E, kalkulujemy wszystko, żeby jak najlepiej dla nas się to wszystko skończyło, czy dla naszych rodzin. E, załatwiamy sprawy, wydajemy pieniądze, a później okazuje się, że właśnie no, coś się zmienia, coś, coś nie idzie po naszej myśli i oczywiście jest, jeśli jesteśmy ludźmi wierzącymi, szczególnie jeśli jesteśmy ludźmi wierzącymi, to możemy mieć tendencję do tego, żeby mieć problem teraz z Panem Bogiem. Mimo iż On może przywołać nas do takiego miejsca jak tutaj, Miami na Florydzie, to tak naprawdę wcale mi się tu nie chciało przyjeżdżać, bo wiedziałem, że jadę tutaj załatwić pewną sprawę. Natomiast dzięki Bogu mam też czas, żeby przejść się po plaży. I wcale mi się nie chciało wsiadać w samolot i lecieć tutaj tak daleko, żeby tą jedną sprawę załatwić i wracać z powrotem jutro do mojej parafii. Tak naprawdę, żeby tam już jutro zacząć. Myślałem, że w ogóle tej podróży nie będę musiał tutaj czynić. I tak samo może być w naszym życiu. Te wszystkie moje plany, które sobie zrobiłem i pod które się pod przygotowywałem, i te całe moje obliczenia, tego dnia będę tutaj, tego tutaj, tu załatwię tu, tu załatwię tamto. Nagle, kiedy okazało się, że tego się nie da zrobić, to rzeczywiście byłem trochę sfrustrowany i trochę jakiś wylękniony, bo pomyślałem sobie, no i co teraz?
Tyle niby przygotowania, tyle czasu, już tu jestem i teraz pojadę do parafii, to i tamto niepozałatwiane. No i jaki będzie ze mnie użytek czy pożytek. Natomiast okazało się, że Pan Bóg już dawno mnie wyprzedził, jak to bywa z Nim, i już dawno wszystko przygotował. Dla mnie wystarczyło tylko się modlić, mieć tą właśnie, tą właśnie e, e, cierpliwość, cierpieć po cichu i zaufać Mu trochę bardziej. To jest to, czego zabrakło Izraelitom, dlatego zostali ukarani. To jest tak naprawdę kara narzucona na samych siebie. To jest tak naprawdę ich kara, to jest konsekwencja tego, że nie potrafili zaufać Panu Bogu i każdy, kto nie zaufa Panu Bogu, wychodzi przed szereg, często się potłucze, ubije, e, e, poprzewraca, e, nasiniaczy, posiniaczy, a Pan Bóg już tam dawno czekał z, z całym rozwiązaniem. Rzeczywiście tutaj też tak było, że Pan Bóg zajął się wszystkim, także mogę spokojnie jutro jechać do parafii i zaczynać moją posługę. No, trzeba będzie jechać jakieś sześć godzin. Natomiast no, w naszym życiu często jest tak, że nie zdajemy sobie sprawy z tego, że Pan Bóg bardzo, bardzo o nas dba. I tak samo jak Izraelici nie ufali Mu, nie zaufali Mu na samym początku, tylko Mojżesz Mu zaufał, tak niestety kosztowało ich to czterdzieści lat na pustyni. Czasem, bo zbliżam się do czterdziestki, no jeszcze dwa lata, ale czasem zauważam, że czterdzieści lat życia człowieka to jest tak mniej więcej tyle, żeby w ogóle nauczyć się o sobie, o swojej wierze, dowiedzieć się, kim człowiek jest i to wcale nie jest tak dużo. To wcale nie jest tak dużo, jeżeli przemiana nasza trwa do czterdziestki albo jeszcze po czterdziestce, to wydaje się to, że to jest właśnie tak ma być. Nawet jeżeli jest to po sześćdziesiątce, to wcale nie jest tak dużo. Także to czterdzieści lat na pustyni Izraelitów, jedno pokolenie, to tak naprawdę wydaje się, jak się czyta też żywota świętych, że to jest taki standardowy czas pracy Pana Boga nad człowiekiem. Nie wiem, mam nadzieję, że nie będziecie testował mojej cierpliwości, ale obawiam się, że będzie. I to jeszcze bardzo, no oczywiście łatwiej to jest, kiedy przyjeżdża się w takie miejsce, natomiast no, jeżeli jest to jakby niewygodne, nie akurat w tym czasie, kiedy się chce, no to rzeczywiście może człowiek poczuć się jakby dźwigał jakiś krzyż. To jest, to jest właśnie ciekawe, że człowiek może przyjechać w takie miejsce i czuje się, jakby dźwigał krzyż. No ale o tym krzyżu dzisiaj było, że Jezus Chrystus, który wisi na krzyżu, jest symbolem tego właśnie węża, którego podnosił na pustyni Mojżesz i każdy, kto na niego patrzy, doświadcza zbawienia. Każdy, kto na niego patrzy, doświadcza nadziei. Bez krzyża niezrozumiałe jest ludzkie życie, a już na pewno niezrozumiałe jest ludzkie cierpienie, a już na pewno niezrozumiałe jest to, że czasem nasze plany nie idą tak, jak trzeba. Także pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj pewnie już wszyscy byliście na mszy świętej, bo w Polsce jest dwudziesta druga, tutaj jest dwudziesta pierwsza, tutaj jest piętnasta piętnaście.
Godzina miłosierdzia, więc teraz pewnie dobrze będzie zabrać się za koronkę do Bożego Miłosierdzia tutaj na plaży. Polecam się modlitwie, polecam Was również modlitwie. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże i do zobaczenia, usłyszenia.